Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi.
No to dobra, a w dzisiejszym odcinku na chwilkę zajmiemy się muzyką, ale nie fizyką, choć to z fizyką może mieć sporo do czynienia, co nie? No to dobra, no to tyle w temacie, co nie? No to właśnie tak to robimy, co nie? No to dobra, no to teraz czas sprawdzić, co robią dzisiaj metalowce, ale nie stopy metali w sensie chemii, tylko stopy metali w sensie, że ich stopy śmierdzą od tych no butów, co nie? No to dobra, no to tyle w temacie, co nie? No to dobra, no to tyle w temacie, no to już wam tam zaraz pokazuję, co się dzieje, okej.
No to dobra koledzy ze naszego zespołu muzycznego, no to jak koledzy gramy dzisiaj ten no koncert w Chełmży, czy nie, no mi powiedz, no to dobra, no to jak, no to a jak co nie, no to dobra, no to tyle w temacie, no to jak gramy ten no koncert dzisiaj, czy nie, no mi powiedz, okej, no to jak, no to a jak co nie, no to grajmy tam dzisiaj koncert, dobra, no to dobra, zróbmy to już już, no i poimprezujmy przecież. Liczy się tylko rock and roll, co nie chłopacy z naszego boys bandu.
No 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 koledzy ze zespołu, fajnie się nam gra, co nie? No to dobra, no to dobra, no to dobra, no to jak, no to idziemy grać nam tego no i metalu, co nie? No to pograjmy sobie troszeczkę metalu, okej, no to dobra, no to grajmy ten no i metal, dobra, no to Dobra, grajmy tym metalem, dobra, okej, no to pograjmy sobie no ten no nasz i metal, okej, no to gramy metal w Chełmży, co nie, no to w Chełmży grajmy metal, dobrze, no i chuj nam w dupę, poimprezujmy troszeczkę, przecież tylko się liczy rock'n'roll, co nie chłopacy ze zespołu. No to dobra chłopacy ze zespołu, no to jak jedziemy tam do tej Chełmży zagrać troszeczkę no metalu czy nie, no mi to teraz kurwa powiedzcie, okej, no to jak no to robimy to czy nie, no nam to kurwa teraz powiedzcie, dobrze, no to dobra, no to tyle w temacie, co nie, no to tyle w temacie, możemy wreszcie iść zrobić to co mamy, dobrze, no to dobra, pojedźmy już tam do Chełmży zagrać troszeczkę rock'n'rolla, okej, no to dobra, no to już tam to zagrajmy, no i to tyle w temacie, no i chuj nam w dupę, tak jak wszyscy mówią, okej, no to chuj nam w dupę, jedziemy do Chełmży grać rock'n'rolla, okej.
No to dobra chłopacy, a teraz chodźmy tam grać nasz metal na scenie w Chełmży, okej, no to dobra, no to jak koledzy idziemy tam to zrobić czy nie, no mi to powiedzcie, dobra, no to jak, no to dobra, no to chodźmy tam trochę pograć ten no naszego no i metalu, dobra, no to zagrajmy troszeczkę metalu, okej, no to dobra, no to grajmy dalej razem, okej, dobrze, no to dobra, grimy razem tego no naszego y. metala, okej, no to grajmy razem, no to chuj nam w dupeczkę, okej, no to tyle w temacie, grajmy kurwa dalej, okej, no to już to zróbmy dobrze kurwa, czy nie, no mi kurwa to powiedzcie, okej.
No to teraz dobra, przestańmy już teraz coś pierdolić i zajmijmy się tym co mamy, okej, no to zajmijmy się tym, no i piciem może piwska, a nie czekaj, mam pomysła, musimy się zająć tym no i naszym koncertem, Tym no naszym koncertem w Chełmży, co nie, no to chodźmy zagrać już ten no nasz koncercik, dobrze, no to dobra, no to chodźmy już tam no zagrać ten no koncert, no i to już zróbmy, no i chuj nam w dupeczkę, okej, no to tyle kurwa w temacie, dobra, no to dobra, koniec gadania, czas na koncertowanie, dobra, no to już to zróbmy, no i tak jak mówiłem o rock'n'rollu, czyli chuj nam wszystkim w dupę, no i rock'n'roll.
No to teraz, no to teraz dobra chłopacy, siusiący robacy, co nie, no to jak, no to dobra, no to teraz zróbmy to co mamy zrobić, czyli pokoncertować, okej, no to już tam, no chodźmy pokoncertować, no i to tyle w temacie, co nie, no to jak, no to dobra, no to już tam sobie teraz pochodźmy po scenie, a za chwilkę zagrajmy ten no nasz koncert metalu, okej, no to jak, no to dobra, no to ja jestem gotowy. Nie wiem jak wy, ale ja tak, co nie, ale ja tak, no to dobra, no to już tam sobie teraz po prostu chodźmy, no i co, no i rock and roll, czas tam iść, no i chuj nam wszystkim w dupeczkę, idziemy grać metal, okej moi kumple.
No i właśnie tak metalowcy z pewnego boys bandu rozpoczęli kolejny nudny dzień w Chełmży, co nie, no to kolejny nudny dzień tutaj, co nie, no to dobra, no to właśnie tak to było, co nie, no to właśnie tak to było, no i co, no to chuj nam wszystkim w dupę, tak jak mówią ci metalowcy, co nie, no to dobra, no to właśnie taki jest tutaj świat w świecie metalu, co nie, no to jak, no to dobra, no to tyle w temacie, okej, no to tyle w temacie, czas trochę odetchnąć z ulgą, no i iść dalej, no to dobra, przepraszam, że nie pokazałem reszty, co ten zespół będzie grał w Chełmży, ale nie miałem czasu, ale dobra, pokażę coś ciekawszego w następnym odcinku, okej, no to trzymajcie się dzisiaj, no i cześć.